Hmm. Hmm. Ty patrz. Nie zatrzymuj się może lepiej.
Pięć noży.
No i teraz w którą stronę trzeba biec?
Jesteśmy już na miejscu chyba.
Ty tam patrz. M szesnaście, kurde.
Kol. Bierzemy to?
No bierz zamiast M czternaście, no stary. W ogóle tutaj, kurde, niezła plansza jest, ty.
Hm.
Zobacz, ile miejsca do biegania w kółko.
No ale wiesz, nie wiadomo skąd one wychodzą, co się kurde kroi. Nie było żadnych drzwi chyba, co nie?
Nie. No te jędze, kurde, są tylko tutaj, nie? Jak przychodzisz. Patrz, co tam się świeci, skrzynka się świeci.
Skrzynia.
Muszę stąd wyjść, stary, jakoś. Nie wchodź z powrotem na ten.
No ale na co?
Bo ty się cofasz w mgłę tam, gdzie one wychodzą. Musisz kitować tam, gdzie oni. Cały czas. W stronę światła, stary. Nie cofaj się tutaj, nie cofaj się.
No gdzie ja mam tam iść?
No. Tam, gdzie światło, weź popatrz w górę.
No dobra, dobra, teraz to widzę, no.
No.
Którędy się wchodziło?
Tutaj masz schody. Patrz, jest i speedcola się ten. Dobra, pójdziemy popatrzymy, jakie bronie są, co?
Jest skrzynia ta.
W sumie trzeba prawie całą rundę, kurde, teraz rozkminić. Widziałeś, ile ich idzie, nie?
No.
Tylko pytanie, czy teraz skrzynia
To jakie łobuzy, co?
znika, czy nie znika?
E, nie, no chyba musisz dostać tą, po prostu misia, nie?
No. I teraz pytanie, gdzie się pojawi następna, nie?
No jest parę miejscówek.
A powiem ci, że kurde, trochę biegania będzie, nie?
O, a i widzisz, ostatniego, przedostatniego jak zabiję, to ostatni zaczyna biegać, nie?
No, od razu. Dobra, zostaw go, zostaw go. Już, o jest, Crowell się zrobił ładny.
Czy ta skrzynia?
W lewo. Strasznie, kurde, w lewo. No, w tym budynku tutaj. W ogóle tutaj jakieś części trzeba poszukać.
Co my tu mamy? To mamy. To już gotowe mamy.
Tarcza. Hmm.
Uff.
No znowu to samo.
F A D. Czy nie? Nie. S M R jakiś.
No, taki shotgunik, nie?
Topa. Gail?
No, Gailk jest dobry.
Tak. No ale dajcie Reagana lepiej. <laughs> By było. Jakieś małpki.
Kusza. Nie.
Nie. Znowu to samo.
Ta, S M R. Strasznie często to daje. Zauważyłeś?
Tak.
Weź się cofnij, zobacz, co tam jest ten. O.
Pistol.
Five, seven.
Five seven. Famas? Type.
Tak, no. No i to by było tyle.
To by było na tyle. A ja głupi zostawiłem jeszcze A K siedemdziesiąt cztery U.
Tutaj masz tą na ścianie. Gdzie jest? Kurde, muszę sobie do kibla skoczyć.
Kupić to?
No nie wiem, jak chcesz.
Kupię. No tyle punktów to człowieku. M P pięć. Wracamy, wracać się po tego Quick Revive'a z tym Crowellem? Czy on zdechnie?
No na pewno zdechnie ten.
I zacznie się nowa runda. Bo zobacz, jaki mamy kawał drogi do, do Quick Revive'a teraz.
Poczekaj sekundę, poczekaj. No.
O! Game over. <laughs> Wróciłem.